Halo, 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 przerwało, ale już wracamy. Zapraszam tutaj na dalszą część losowania. Mam nadzieję, że przekodujecie sobie swoje odbiorniki. Czekam, aż tutaj wbiją osoby. Jest i Bartek, więc możemy wracać do... Więc możemy, możemy wracać do transmisji. E, więc tutaj w międzyczasie wylosowaliśmy sobie Piotrka Mroza kontra Wojciecha Szczepanika. Szczepaniaka, przepraszam. I losujemy rywala dla... A, na Beniaminie zerwało. No to już wam muszę przeczytać. Beniamin Chobot zagra z Mateuszem Misiorem, natomiast potem wylosował się Piotrek Mróz, który zagra z Wojciechem Szczepaniakiem. Więc jedziemy sobie dalej. Już działa, super. Sorki, jakieś kłopoty techniczne. Internet. A tutaj dalej mamy, losujemy sobie parę dla Damiana Roszkowicza. I Damian Roszkowicz zagra sobie z, z Patrykiem Gozdkiem. Damian Roszkowicz kontra Patryk Gozdek. Dobrze. I w międzyczasie wylosowaliśmy już sobie jeszcze Marcelę. I Marcelina Dębska, kolejna pani na naszym turnieju. Zagra z, z Julianem Karczem nie zagra. Z Michałem Wernerem również nie zagra, bo to wyzwanie. Coś Marcela, ktoś tutaj nie chce się być wylosowanym, ale Marcela zagra z Piotrem Zichu Zichem. Więc Zichu z Marcelą. Natomiast Julian Karcz wylosowany wcześniej zagra sobie z zagra sobie z Adrianem Peńsko. Julian Karcz. I jedziemy dalej. Kolejna para to Grzegorz Pabian kontra Piotr Jawor-Jaworski.
Kolejna para, gracz z Krakowa kontra gracz z Lublina. My losujemy dalej. Te dwie karteczki się wylosowały i mamy tutaj Mateusza Jawienia, który zagra sobie z Jackiem Jacentym Pływasiem, czyli znowu Kraków kontra Lublin. Okej, lećmy dalej, bo jeszcze już coraz mniej tych karteczek nam zostało. A następna osoba to Damian Kania. Nie pamiętam, czy było jakieś wyzwanie, ale wydaje mi się, że nie. Nie, nie, nie. Tutaj mamy chyba już wszystkich z wyzwania sobie przelosowaliśmy. A Damian Kania zagra z Przemysławem Dragą, może by chciał, ale niestety nie może, bo to ten sam ośrodek. Więc Damian Kania zagra sobie z Aleksandrem Pieńkowskim. Natomiast dla Przemka Dragi mamy przeciwnika w postaci Mikołaja Deszcza. Idźmy dalej. Kolejna para to Michał Rybakowski. Zagra sobie z, z Maciejem Walczakiem, nie może zagrać chyba. Tak, bo chłopaki, a właściwie Walczyk ma wyzwanie. Zagra sobie z, z Maciejem Rutkowskim, czyli Michał Rybakowski kontra Maciej Mike Rutkowski. Jedźmy dalej i mamy tutaj dalej, nie wiem, weźmiemy sobie tutaj tą karteczkę i mamy Aleksandra Wójcickiego, który na pewno nas ogląda. I dla Ciebie, Aleks, losujemy kogoś ciekawego, a będzie to Piotr Szczepaniak.
Kolejna para to... Znowu się dwie wylosowały, dobra. Mamy Michała Ręczaka, który zagra z z Kisu, z Michałem Pogorzelskim. Dwa Michały się spotkają. Znowu mam dwie karteczki, no to zobaczmy. I tutaj mamy Adama Młynarczyka, który zagra z Kamilem Matysiakiem. Coraz mniej tych karteczek zostało. Znowu sobie weźmy po dwie, bo tak dobrze wychodzi. I mamy tutaj Kamila Tomyślaka, czyli cała drużyna Boża już wylosowana, który zagra z Maciejem Koziołem. I dalej mamy Marko Kuźmę. I zagra on z, z Bartłomiejem Cichym. Czyli pierwsze miejsce poprzednich manewrów wylosowane, bo to był Adam Ajas Sokół. Teraz drugie miejsce poprzednich manewrów zeszłorocznych Bartłomiej Cichy kontra Marko Kuźma. Przejedźmy dalej. Pierwsza lepsza i jest to Bartek Grodny. Bartosz Grodny, który jest na czacie i chciałby wiedzieć swoje, z kim zmierzy się jutro w pierwszej, w pierwszej bitwie, a będzie to no nie będzie to Wiktor Kopański, ale może to być Marian Potężny Dominator Sudoł, czyli Bartek, Bartosz Grodny kontra Marian Sudoł. Natomiast dla Wiktora Kopańskiego wylosowany zostanie może ten gracz i będzie to Michał Fishpriest Rybarczyk.
Czyli Pat kontra Fish. Zichu, wylosowałem cię oczywiście. Mogę ci nawet powiedzieć. Zrobię wyjątek. I Zichu zagrasz z Marceliną. Zagrasz z Marcelą z Krakowa. Kolejna para to będzie Kordian Kafar, który zagra z... Coś wylosowało. I mamy tutaj Daniela Derdę. Tak, rok temu się też wylosowaliście w pierwszej turze? To ciekawe. To znaczy, że ktoś na kimś na pewno weźmie rewanż. Tutaj takie przypadki. A, ale we Wrocławiu. No to nie, to, to nie w Krakowie, a w Krakowie pierwszy raz. Kordian Kafar, Damian, Daniel Derda. Pozdrawiamy Zichu. Kolejna osoba to Rafał Sanetra, czyli sędzia główny poprzedniej edycji manewrów, który zagra sobie z Adamem Kielarem. Szaman kontra Yogi. A tak, pamiętam, wyzwanie było tam. Racja, racja, racja. A tutaj kolejny gracz z Krakowa, czyli Michał Magryś. Michał Magryś zagra, bo wylosowały mi się dwie karteczki. Z kim on zagra? Michał Magryś kontra Rafał Zaremski. <laughs> Nie, zostało kilka par, więc spoko. Chciałem to zrobić w taki tradycyjny, starodawny sposób, nie? Znowu dwie karteczki, zobaczmy kto. A mamy tutaj Dawida Koźmińskiego, czyli Katowice, tak, Katowice. I trafia on na Macieja Rusiniaka z Warszawy. Nie, bo jeszcze by mnie oskarżyli o jakieś podgrzewane kuleczki, nie? A tak to mam mój słoik. Chociaż łysy by się jakiś przydał. U nas jeszcze musiałbym chyba Zadzwonić do Dębowego, bo nie wiem, czy ktoś w Krakowie tutaj taką piękną fryzurą yy, dysponuje. Na pewno nie jest to Adrian Lesiczko, który jest kolejnym parą. Zagra on z, miejmy nadzieję, Adamem Marciniakiem nie zagrał. Adam ma wyzwanie i to jest chyba osoba, która jest... A nie, źle, źle patrzyłem. Czyli tutaj zagra z Adamem Marciniakiem, bo Adam Marciniak nie ma wyzwania. Czyli mamy Adriana Lesiczko z Adamem Marciniakiem. Gdzie się widzimy jutro po zmaganiach turniejowych? Chciałem tak jak rok temu, ale wiem, że tam już wydarzenie jakieś trwa, ale na pewno gdzieś na mieście się spotkamy. A teraz wylosowaliśmy pana Michała Marczyka, który też jest na czacie i na pewno nas ogląda. Właściwie mnie. No i tylko trzy karteczki. Mam nadzieję, że się nie powielą paringi, czyli nie ośrodek na ośrodek. A dla Michała Marczyka mamy również jego imiennika, czyli Michała Knitera z Bydgoszczy. I zostały nam trzy osoby, tak, bo jest baj, potencjalny baj oczywiście, bo może ktoś jeszcze dojedzie. I tutaj mamy zwycięzcę dzisiejszego mini turnieju, czyli Maurycego Maziuka, który zagra z, z Michałem Danesem. Z Michałem Danesem z Warszawy. Natomiast osobą z bajem, co jednak ciężko mi powiedzieć, będzie pan Przemysław Proszowski z Warszawy. Natomiast to jeszcze wszystko może się delikatnie zmienić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać jutro frekwencyjnie. W tej chwili jest baj, ale spróbujemy to zrobić tak, żeby tego baja nie było. Może ktoś jeszcze zagra, albo, albo niestety może ktoś wypadnie. W tej chwili to tak wygląda i ja za chwileczkę Wam to wszystko na Champions Hub wrzucę. No i co? Słoik pusty, pary wylosowane. Powinno się wszystko zgadzać. Jeszcze sprawdźmy.
I tych par mamy dokładnie sześćdziesiąt osiem, bo jest stu trzydziestu siedmiu graczy i jeden gracz z bajem, czyli sześćdziesiąt osiem, sto trzydzieści sześć plus jeden, sto trzydzieści siedem. Podstawy matematyki póki co jakoś idą. Także na tą chwilę Przemek Proszowski z bajem, ale zobaczymy, co się będzie dało zrobić, żeby tego baja nie było. Który scen gramy pierwszy? To jest dobre pytanie, bo jak główny powinienem to wiedzieć w teorii, ale tak mi się wydaje, że Fog of War. Zobaczmy to jeszcze. Bo szczerze powiem, że tak dzisiaj jestem przejęty tym wszystkim, że zapomniałem. I uwaga, pierwszy scen to będzie tak, Fog of War, Fog of War, dokładnie. No niestety, dobrze, także paringi wylosowane, za chwileczkę zobaczycie je na Champions Hub, a ja już żegnam się z Wami. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Także przypominając, jutro od godziny dziewiątej prawdopodobnie będziemy stali przed wejściem już, żeby Was można było wpuścić, żeby dać wszystkim plakietki, dzięki którym będziecie mogli wychodzić i wchodzić na manewry. Dziękuję bardzo, trzymajcie się. Nie, to moje komórze. Trzy, pa.